Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak wiecie, nieczęsto podejmuję się budowania na tym kanale, nieczęsto podejmuję się meblowania, speedbuildów i tak dalej, szybkich budów, z tego powodu, że po prostu nie czuję się w tym bardzo komfortowo. Natomiast akurat w tym przypadku ym, uważam, że wyszło mi całkiem, e, całkiem bardzo nieźle i jestem dumny z siebie i z tego, co mi tutaj wyszło. I przedstawiam wam moje mieszkanie właśnie na ekranie, a raczej nie do końca moje mieszkanie, z tego powodu, że jest to oczywiście mieszkanie wynajmowane, ponieważ nie jestem na tyle bogatym youtuberem, żeby było mnie stać na mieszkanie <laughs> i chyba nigdy nie będę. Oczywiście youtuberem, miejmy nadzieję, że w przyszłości będzie mnie stać na normalne jakieś mieszkanie. No, ale wynająłem mieszkanie, skorzystałem z okazji z tego, że będę mógł zacząć pracę w okolicach Trójmiasta już niedługo i postanowiłem wziąć jakby cios zapasem, tak jak to się mówi, i, i po prostu spróbować i wyprowadzić się, i się udało. Wyprowadziłem się z domu rodzinnego jeszcze przed maturami, a już po zakończeniu liceum, tak, udało się. No ale jak mówiłem, mieszkanie nie jest moje, bo nie jest wynajmowane i też nie mieszkam w nim sam z tego powodu, że po prostu wynajmowanie mieszkania samemu byłoby bardzo, bardzo drogie, a nie jestem na tyle bogatym youtuberem, że wiecie, dałbym radę to samemu zrobić. Poza tym uważam, że mieszkanie z kimś jest o wiele, wiele przyjemniejsze i, i raźniejsze. Poza tym ja strasznie przeżywam jakby to, że wyprowadziłem się z domu, tęsknię za rodzicami i tak dalej, więc jakby to jest super opcja, że można chociaż z kimś zamienić mm, słowo. Dokładnie i tak właśnie, tak jak mówiłem, jestem bardzo zadowolony z tego, jak wyszło mi to mieszkanie, co widzicie na ekranach, według mnie jest odwzorowane bardzo, bardzo dobrze i sam byłem zaskoczony tym, jak realnie to wygląda, więc możecie się spodziewać, że tak to mieszkanie wygląda naprawdę. Co prawda nie będę wam pokazywał zdjęć z tego powodu, że jest to wiadomo mieszkanie wynajmowane i wydaje mi się, że byłoby to nie fair dla właścicieli, względ, właśnie ze względu na właścicieli, bo nie wiadomo, czy oni by się zgodzili na to, żeby po prostu publikować zdjęcia ich mieszkania. Poza tym nie chcę, żebyście <laughs> znaleźli adres i, i, i takie różne rzeczy, gdzie mieszkam, bo jednak wolałbym to zostawić jakby dla siebie, <laughs> wiecie o co chodzi. No i może teraz opiszę wam mieszkanie. Jest to mieszkanie, w której, w którym jest właśnie salon z łazienką i z jednym pokojem. To wszystko zaraz zobaczycie. Jest dosyć dziwnie ustawiona kuchnia, bo zaczyna się ona aż w korytarzu i jest właśnie to aneks kuchenny, który roz, jakby rozpowszechnia się na salon, jest tak połączony z właśnie stołem i tak dalej. No i jest to mieszkanie całkiem dosyć przytulne, co prawda wiecie, jak to jest z mieszkaniami wynajmowanymi. Nie zawsze wszystko działa, nie zawsze jest wszystko ok i tak jest również w tym przypadku, że nie wszystko poszło jakby po, po mojej myśli, niektóre rzeczy jakby nie działają, niektóre rzeczy są nie tak, no ale wiadomo, raczej nie ma czego oczekiwać też za taką cenę, za jaką to, za jaką to mieszkanie wynajmuję. Ale no jak mówiłem, jest dosyć ciekawie, jest dosyć mm, ciężko, ale daje radę i to najważniejsze, jestem zadowolony i, i myślę, że fajnie jest się po prostu wyprowadzić w pewnym momencie, a też właśnie szukam jakiegoś takiego mieszkania, które wygląda po prostu lepiej, nie na tyle nie jest tak, wiecie, bardzo słaba w jakiejś rozsądnej cenie, żeby po prostu dobrze się w takim mieszkaniu czuć i w tym mieszkaniu czuję się całkiem, powiem wam szczerze, dobrze. Natomiast jest jeden wielki błąd tego mieszkania, nie można mieć zwierząt, nad czym ja ubolewam, bo ja strasznie bardzo po wprowadzce chciałem mieć zwierzę, no i niestety nie można mieć tutaj zwierząt, a mieszkanie jest dodatkowo z ogródkiem, więc idealne by było dla takiego pieska czy kotka właśnie po to, żeby z nim wyjść na ogródek i sobie się pobawić i, i tak dalej. No niestety bardzo smutne, ale to jest tylko mieszkanie, w którym będę mieszkał rok, chyba że wydarzy się taka okazja, że przy przedłużeniu umowy będę mógł na przykład wziąć sobie wtedy zwierzaka, to bardzo chętnie, bo, bo jak mówiłem, zwierzak to jest bardzo, bardzo, bardzo mocna, jakby bardzo mocna istotka, której ja w swoim życiu potrzebuję, uwierzcie mi, i, i jakby to by mi nadawało dużo spokoju i ja lubię jakby dbać o coś i mieć obowiązki takie, więc naprawdę liczyłem na to, że będę go mógł mieć, niestety nie udało się, a troszeczkę czas mi gonił, bo musiałem mieć mieszkanie potwierdzone do tego, żeby dostać się do mojej pracy, w której będę pracował. No wiecie, nie będę wam zdradzać, gdzie będę pracował, bo to już było za dużo, żebyście mnie gdzieś znaleźli i tak dalej, ale no tak, tak, będę pracował. A, a później najprawdopodobniej po tej wakacyjnej pracy pójdę sobie na studia, bo nie wiem, czy wiecie, ale obecnie jestem w trakcie matur, właśnie jestem po napisaniu matury z polskiego, ten film nagrałem dużo wcześniej i, i teraz nagrywam tylko pomiędzy a robieniem jednego arkusza z matematyki, a, a drugiego właśnie nagrywam ten film i, i właśnie pokazuję wam, a raczej głos do tego filmu i, i pokazuję wam właśnie moje mieszkanie. Trzymajcie kciuki za mnie jutro. Polski, spodziewałem się, że będzie łatwiejszy, natomiast nie było tak źle, myślę, że jakoś wybrnąłem z tego, także proszę was jeszcze o dalsze trzymanie kciuków za mnie i miejmy nadzieję, że wszystko się uda. Wracając do mieszkania, jak mówiłem, mieszkanie nie jest duże, ma około czterdziestu paru metrów kwadratowych i tak naprawdę jest w nim wszystko, co potrzeba, oprócz um, tego, że nie ma niestety piekarnika, jest sama mikrofala, którą właśnie możecie zobaczyć w kuchni, jest pomiędzy takimi dwoma szafkami, co też według mnie jest dosyć ciekawym rozwiązaniem, że po-, położyłem na sobie jakby dwie szafki, bo szafki w kuchni są dwukolorowe i, i właśnie uważam, że jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, że położyłem ją między te szafki, co prawda nie wygląda to perfekcyjnie, ale no wygląda to mniej więcej tak, a żadnej innej takiej szafki pasującej w kolorze właśnie takiego beżu, coś w tym stylu nie mogłem znaleźć, więc uważam, że nie jest najgorzej. Uważam, że łazienka i, i te kafelki po prostu z wielkiego prania, nie z dzień w spa, o dokładnie, z dzień w spa idealnie po prostu jakby odzwierciedlają to, co w mojej łazience jest. I ogólnie właśnie em, mieszkanie jest, em, to mieszkanie, które zrobiłem w Simsach, jest bardzo dobrym odzwierciedleniem tego, co stworzyłem właśnie, co jest jakby w rzeczywistości, na przykład stolik z Ikei Melltorp, e, który jest identyczny po prostu, którego mam identycznego w grze, identycznego właśnie w mieszkaniu. To jest dosyć śmieszne. E, e, I faktycznie po prostu spojrzałem na niego, on jest identyczny, identycznie po prostu zrobiony, linijka po linijce, identyko jak ten, który właśnie mam w mieszkaniu. No i zobaczymy, jak to będzie od Mam dużo problemów jeszcze z tym mieszkaniem, na przykład to, że nie jest ono jeszcze na tyle wygłuszone, że słychać echo i tak dalej, muszę się tym zająć. Ale ogólnie jestem bardzo pozytywnie nastawiony do mieszkania, po prostu już bez rodziców, co jest e, smutne, ale też jakby trochę się cieszę i trochę się smucę, bo jednak wiecie, staję się powoli dorosły e, i, i trzeba tą pępowinę odciąć, e, wiadomo o co chodzi e, i miejmy nadzieję, że wszystko się potoczy dobrze i teraz będę miał chociaż więcej e, czasu wolnego na to, e, żeby robić wam live, więcej ciszy, bo e, po prostu nikt nie będzie mi stukał, pukał i tak dalej, co jest niesamowicie przyjemne, ale też będę miał pracę, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to wszystko mi się ułoży. Miejmy nadzieję, że YouTube'a oczywiście planuję nie zaniedbywać, bo bardzo mocno cenię swoją pracę w internecie oczywiście i mam nadzieję, że wszystko tutaj będzie pięknie zachowane, a moje mieszkanie prezentuje się właśnie tak, jak widzicie na ekranach. Co prawda jeszcze tutaj nie mam pokazanych paneli, a raczej podłogi takiej stylizowanej na panele, bo są to kafelki, a raczej takie płyty stylizowane właśnie na panele, które są w sumie o wiele lepsze od paneli, bo jeżdżąc na nich, chociaż w moim pokoiku, tak nazywam to moim pokoikiem, bo tam mam swoje stanowisko, tym mniejszym, które jeszcze, którego jeszcze nie widzicie, ale które zobaczycie, to właśnie tam są panele i trochę się obawiam tym, że rozjeżdżę po prostu je, tak jak zrobiłem to w moim domu rodzinnym, fotelem gamingowym, który posiadam właśnie tam i, i po prostu te panele popsuję, ale po prostu kupię sobie jakiś dywanik, wiecie, za hajs z YouTube'a balować można. No i właśnie, tak jak mówiłem, strasznie ubolewam nad tym, że mam ten ogródek, a nie mam tego psa, nad którym sobie marzę, czy Maltańczyka, czy Kawaliera King Charlesa Spaniela, bo to było od dawien dawna moje marzenie. Nie chciałem jakby rodziców obarczać już tym wszystkim opieką i tak dalej, bo oni byli dość specyficznie nastawieni co do zwierzaka. Co prawda mam kota już, ale on jest taki bardziej moich rodziców i psa, ale to on jest taki bardziej moich rodziców niż mój własny, więc nie chciałem im dokładać jeszcze trzeciego urwisa i pomyślałem, że zrobię to, jak już się prowadzę. No niestety nie udało się, mam nadzieję, że już niedługo, ale wiecie, no trzeba być odpowiedzialnym, nie można też mieć mieszkań nieleg-, tfu, mieszkań, nie można też mieć zwierząt nielegalnie w mieszkaniu, bo to byłaby lekka przesada, prawda? Chociaż słyszałem, że niektórzy też takie praktyki praktykują, że trzymają jakby w ukryciu, ale ja mam niestety sąsiadów obok w ogródku, po lewej i po prawej stronie i na pewno by słyszeli to i na pewno też by im się to nie podobało. I rozumiem to, następnym razem po prostu będę szukał mieszkania, w którym będzie można mieć zwierzaki. Także trzymajcie za to kciuki, ale to dopiero za rok. Trzymajcie kciuki za mnie na maturze, bo zbliża się ona wielkimi krokami, a nawet już się zaczęła. Szczególnie trzymajcie e, kciuki za matematykę, za geografię rozszerzoną, za angielski rozszerzony, bo to są rzeczy, nad którymi e, jakby skupić chcę się najbardziej. Także jeszcze raz proszę o trzymanie kciuków. Mam nadzieję, że moje mieszkanie się podoba. Jest naprawdę odzwierciedlone bardzo wiarygodnie, bardzo podobne jest. I napiszcie, jak wam się to mieszkanie podoba, czy byście w nim zamieszkali samemu, czy nie. Na końcu jeszcze wam się pokażą zdjęcia tego mieszkania, jak ono wygląda. No i, i napiszcie, czy właśnie wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i tak dalej. Napiszcie, że chcecie do mnie przyjechać, to może was zaproszę kiedyś i zrobimy imprę na tych czterdziestu paru metrach kwadratowych. Zobaczymy, ilu by nas się tam zmieściło. Wydaje mi się, że niewielu. I póki co będę wam wszystkim dziękował za oglądanie. Mam nadzieję, że moje mieszkanie wam się podoba. I napiszcie, jak wyglądała, jeżeli są takie osoby, które wyprowadziły się z domu, jak wyglądała wasza pierwsza przeprowadzka i czy też dosyć ciężko ją przechodziliście, w sensie takim, że tęskniliście po prostu bardzo mocno. I, i cóż, mam nadzieję, że miło wam się oglądało ten film. Życzę mi jeszcze raz powodzenia na maturze. Ja zmykam do nauki. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, do zobaczenia i cześć!